Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przy forcie Okęcie powstał cmentarz żołnierzy Wojska Polskiego poległych w obronie Warszawy. Podczas Powstania Warszawskiego było to też miejsce pochówków dla powstańców i cywili. Po wojnie, gdy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku zamknięto nekropolię, miejsce zaczęło popadać w zapomnienie. Po latach szczątki bohaterów przeniesiono na cmentarz wojskowy na Powązkach, a dopiero w latach dziewięćdziesiątych cmentarz uzyskał opiekę parafii świętego Franciszka z Asyżu i ponownie otworzył się dla wiernych. To najmniejszy czynny cmentarz parafialny w Warszawie. Liczy około sześć tysięcy metrów kwadratowych. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku wzniesiono tu pomnik poświęcony żołnierzom siódmego Pułku Piechoty A K Garłuch. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został on odnowiony dzięki inicjatywie Fundacji Nie Zapomnij o nas. Cmentarz Okęcie, mały w rozmiarze, a wielki w pamięci Warszawy. A jeśli podoba Ci się to, co robię, to postaw mi kawę. Link masz przypięty w komentarzu pod filmem, bo to była ciekawsza strona miasta.